W połowie lipca na warszawskim parkiecie zadebiutowała spółka ONDE S A i właśnie o jej działalności porozmawiam dzisiaj z najważniejszą osobą w spółce, czyli prezesem zarządu, Pawłem Średniawą. Witam pana, panie prezesie, w Comparic.
Dzień dobry, witam serdecznie. Drobne sprostowanie. Myślę, że najważniejszą osobą czy najważniejszymi osobami w firmie to pracownicy, którzy wykonują wszystkie działania związane z naszą działalnością. Myślę, że nie należy aż tak bardzo na piedestał wysuwać osoby prezesa.
I słusznie, bardzo dobre podejście. Zacznijmy od państwa działalności. Czy mógłbym prosić pana o krótkie wyjaśnienie, czym zajmuje się ONDE i w jakich branżach prowadzicie działalność?
Oczywiście spółka ONDE jest generalnym wykonawcą farm wiatrowych i fotowoltaicznych. Tą działalność prowadzimy od ponad dwunastu lat i jest to działalność, którą będziemy starali się rozwijać również w kolejnych latach naszej działalności. Wywodzimy się z nieco innej branży, bo początki firmy to działalność związana z budownictwem drogowo-inżynieryjnym i w tej branży również prowadzimy działalność. Natomiast przychody, które uzyskujemy, to ponad osiemdziesiąt procent przychodów, które uzyskujemy właśnie z działalności związanej z budownictwem na rzecz odnawialnych źródeł energii.
Mhm. Czy waszym klientem są klienci indywidualni, czy raczej są to firmy?
Zdecydowanie naszym klientem są firmy. Działalność nasza koncentruje się na realizacji wielkoskalowych farm wiatrowych i wielkoskalowych farm fotowoltaicznych. Kiedy mówimy o farmach fotowoltaicznych, to w kręgu naszego zainteresowania są projekty o mocy jednego megawata i większe, projekty, które realizowane są na gruncie. W kręgu naszego zainteresowania nie są projekty dotyczące realizacji instalacji dachowych, instalacji fotowoltaicznych dla klienta indywidualnego. Naszymi klientami są przede wszystkim duże podmioty działające w branży energetycznej, takie podmioty, które budują swoje aktywa dotyczące produkcji energii z zielonych źródeł na terenie naszego kraju.
Mhm. Czyli działacie w branży fotowoltaicznej i tych spółek w branży fotowoltaicznej na G P W jest kilka, no prawie dziesięć. Wystarczy wspomnieć na przykład o M L System czy, czy Columbusie, dużych graczach w tej branży, przynajmniej na G, na G P W. Co wyróżnia Was spośród innych spółek w tej właśnie branży, no, powiedzmy fotowoltaicznej?
Ja myślę, że kiedy mówimy o działalności spółki ONDE, to powinniśmy mówić nie tylko o branży fotowoltaicznej, ale o szeroko rozumianych odnawialnych źródeł, źródłach energii i budownictwa na rzecz tego właśnie segmentu. Gro przychodów, które uzyskujemy, to przychody z budownictwa farm wiatrowych. Myślę, że możemy powiedzieć o nas, że jesteśmy w Polsce czołowym wykonawcą tego typu instalacji. Jeżeli chodzi o instalacje fotowoltaiczne, to ten rynek rozwija się również dynamicznie w Polsce i myślę, że w kolejnych latach będziemy widzieć, będziemy obserwować dalszy dynamiczny rozwój tego obszaru działalności. Natomiast jeżeli chodzi o elementy, które nas wyróżniają, to to, że jako firma jesteśmy w stanie kompleksowo zrealizować projekt dotyczący budowy instalacji związanej z produkcją odnawialnego źródła, odnawialnej energii. Począwszy od projektu farmy wiatrowej czy farmy fotowoltaicznej, przez realizację układu drogowego, przez realizację fundamentów, wykonujemy również linie kablowe, stacje elektroenergetyczne, aż po oddanie danego, danej inwestycji do realizacji. I myślę, że właśnie ta kompleksowość usług jest elementem, który wyróżnia nas spośród innych podmiotów pracujących również na tym rynku.
Mhm. Okej, czyli można uznać, że jesteście dosyć zdywersyfikowaną spółką pod względem prowadzonej działalności, ale w których segmentach działalności ONDE dostrzega Pan największy potencjał?
Ja myślę, że dość dynamicznie rozwijać będzie się w najbliższych latach w Polsce właśnie segment dotyczący budowy farm fotowoltaicznych. Na początku tego roku podjęliśmy decyzję, aby rozszerzyć przedmiot naszej działalności i zaangażować się w inwestycje dotyczące budowy farm fotowoltaicznych również na własny rachunek w modelu Develop, Build and Sell. Oznacza to, że podjęliśmy działania mające na celu wydewelopowanie, wybudowanie farmy fotowoltaicznej i sprzedaż ją docelowemu inwestorowi. Ja myślę, że ten kierunek rozwoju jest dobrym kierunkiem, dlatego że zarówno elementy Zielonego Ładu czy polskiej polityki energetycznej wskazują na to, że odnawialne źródła energii w Polsce w najbliższych latach będą się rozwijać i ze względu właśnie na ten potencjalny rozwój źródeł odnawialnych w Polsce podjęliśmy decyzję o tym, by rozwijać się przede wszystkim w tym obszarze naszej działalności. Z tego też powodu podjęliśmy decyzję o tym, by wyjść do klientów, do inwestorów z ofertą publiczną naszych akcji.
No właśnie, ten trend dynamiczny rozwoju branży O Z E, a szczególnie branży fotowoltaicznej w Polsce jest imponujący w ostatnich kilkunastu czy kilkudziesięciu miesiącach. Te wskaźniki wzrostu nawet z miesiąca na miesiąc łącznej mocy zainstalowanej to kilka procent z miesiąca na miesiąc. Czy sądzi Pan, że taki dynamiczny rozwój faktycznie uda się podtrzymać w kolejnych latach?
To zależy, w jaki sposób będziemy podchodzić do analizy. Jeżeli będziemy spoglądać na wskaźniki i wzrosty w ujęciu procentowym w stosunku do zainstalowanych mocy, wydaje mi się, że może się to okazać trudne, ze względu na to, że podstawa, od której wychodzimy, będzie się systematycznie zwiększać. Natomiast jeżeli chodzi o ilość oddawanych systematycznie do użytkowania instalacji dotyczących produkcji energii elektrycznej z zielonych źródeł, ze słońca, instalacji fotowoltaicznych, to myślę, że zdecydowanie trend ten będzie utrzymywał się w ciągu najbliższych kilku lat. Myślę, że polityka zarówno Unii Europejskiej, jak i naszego kraju będzie determinowała nas wszystkich do tego, byśmy szukali alternatywnych źródeł produkcji energii elektrycznej, alternatywnych dla paliw kopalnych. I myślę, że właśnie energetyka odnawialna, energetyka wiatrowa, słoneczna to są te źródła, które stanowią właściwą alternatywę dla rozwoju w przyszłości naszej gospodarki.
Mhm. Mówił Pan wcześniej o różnych segmentach działalności ONDE S A. Jest ich sporo. Porozmawiajmy może w takim razie przez chwilę o największych projektach realizowanych przez ONDE, bo jest ich trochę. Czym możecie się Państwo pochwalić najbardziej?
Jeżeli chodzi o projekty dotyczące energetyki wiatrowej, to warto wspomnieć o farmie wiatrowej Potęgowo o mocy dwieście dziewiętnaście megawatów, czy o farmie wiatrowej Banie o mocy ponad stu megawatów. To są projekty, które już funkcjonują, zostały oddane do użytkowania i pracują od jakiegoś czasu, produkując energię elektryczną. Natomiast jeżeli chodzi o projekty, które aktualnie są w fazie realizacji, to warto w tym segmencie wspomnieć o projektach dotyczących budowy farmy wiatrowej Biały Bór sto czterdzieści pięć megawatów, czy farm wiatrowych Dębsk i Biały Bór. To są farmy wiatrowe o mocy, każda z nich ponad stu dwudziestu megawatów. Jeżeli chodzi o nasze dokonania, to zrealizowaliśmy do tej pory blisko dwieście pięćdziesiąt projektów farm wiatrowych i fotowoltaicznych. Łączna moc zainstalowana na tych projektach to niemal trzy gigawaty. Także wydaje mi się, że możemy z podniesioną głową mówić o tym, że rzeczywiście jesteśmy jednym z czołowych wykonawców zaangażowanych w realizację projektów, które generują energię elektryczną z zielonych źródeł.
Mhm. Spółka ONDE jest także częścią grupy Erbud, co zresztą widać po podobieństwie stylistyki logo ONDE do Erbudu. Logo znajduje się oczywiście za Panem, widzowie mogą teraz zobaczyć. Jaką rolę odgrywa ONDE w ogólnej strategii Erbudu?
Rzeczywiście jesteśmy częścią grupy kapitałowej Erbud i bardzo cieszymy się z tego, że możemy być częścią tej grupy. Jeżeli chodzi o strategię grupy Erbud, to pracuje ona w różnych segmentach rynków i spośród spółek, które stanowią, stanowią tą grupę, są spółki zaangażowane w różne obszary działalności. Są spółki, które pracują w budownictwie kubaturowym, są spółki, które zajmują się serwisem. Jest spółka ONDE, która zajmuje się realizacją projektów zarówno drogowych, jak i projektów dotyczących odnawialnych źródeł energii. I ja myślę, że tak pozostanie. Ta dywersyfikacja źródeł przychodów jest bardzo ważnym elementem i jestem przekonany, że w najbliższych latach spółka ONDE będzie odpowiadać w grupie Erbud właśnie za realizację projektów w tym segmencie działalności.
Mhm. Zadebiutowaliście na giełdzie papierów wartościowych no, przed ponad miesiącem. Czy jest Pan zadowolony z tego debiutu?
Tak, oczywiście. Pierwsze półrocze tego roku było dla nas bardzo dużym wyzwaniem, bo z jednej strony prowadziliśmy działalność polegającą na tym, by pozyskać kolejne zlecenia, kolejne projekty. Prowadziliśmy też prace dotyczące realizacji tych pozyskanych projektów, a oprócz tego prowadziliśmy też proces związany z pierwszą publiczną ofertą naszych akcji. Ten proces zakończył się dziewiętnastego lipca. dziewiętnastego lipca był debiut giełdowy naszej spółki na warszawskim parkiecie. Jesteśmy bardzo zadowoleni z tego, co udało nam się osiągnąć. Jesteśmy bardzo zadowoleni z zaufania, którym obdarzyli nas inwestorzy. Środki pieniężne, które pozyskaliśmy z emisji nowych akcji, pozwolą nam na rozwój naszej działalności właśnie w tym segmencie dotyczącym inwestycji w projekty przede wszystkim fotowoltaiczne na własny rachunek. W najbliższych miesiącach z całą pewnością i latach będziemy skupiać się na tym, by prowadzić działalność w taki sposób, aby budować wartość spółki w oczach akcjonariuszy.
No właśnie, w takim razie, czy może Pan zdradzić coś na temat tego, jakie plany są konkretnie spółki na kolejne miesiące tego roku?
Jeżeli chodzi o najbliższe miesiące, to z całą pewnością będziemy kontynuować działalność, którą prowadziliśmy i prowadzimy. Będziemy realizować roboty związane z budową zarówno projektów wiatrowych, fotowoltaicznych, jak i projektów drogowych. Będziemy również rozwijać działalność dotyczącą budowy farm wiatrowych i fotowoltaicznych, bo chciałbym powiedzieć o tym, że w naszym portfolio znajduje się również projekt farmy wiatrowej. Więc będziemy dążyć do tego, by doprowadzić te projekty do użyteczności, do tego, by oddać te projekty do użytkowania. Natomiast jeżeli chodzi o taką dalszą perspektywę czasową, to z całą pewnością będziemy przyglądać się rynkowi. Dzisiaj rynek w każdej branży jest na tyle charakterystyczny i na tyle dynamiczny, że trudno mówić o planach dotyczących dalekosiężnej czy dalekiej przyszłości. Trzeba reagować na zmiany, które pojawiają się z dnia na dzień, chociażby pandemia, która wpłynęła bardzo mocno na funkcjonowanie różnego rodzaju firm. To są elementy, których nikt nie spodziewał się wcześniej, a pojawiły się i na pewno wpłynęły na funkcjonowanie danych organizacji, więc my oczywiście mamy jakieś plany dotyczące przyszłości, natomiast o ich realizacji myślę, że będziemy mówić o tym wtedy, kiedy będziemy bliżej właśnie tego momentu związanego z ich realizacją.
Okej, ale jakąś strategię na długi termin macie. Czy może Pan coś o niej powiedzieć?
Oczywiście, jeżeli chodzi o naszą strategię, to z całą pewnością chcemy utrzymać pozycję jednego z liderów w wykonawstwie farm wiatrowych. Z całą pewnością będziemy dążyć do tego, by uzyskać tą pozycję jednego z liderów w wykonawstwie farm fotowoltaicznych, przede wszystkim tych wielkoskalowych farm fotowoltaicznych, które z całą pewnością w Polsce będą pojawiać się już w niedalekiej przyszłości. Natomiast jeżeli chodzi o taką dalszą przyszłość, to rozważamy również nasze zaangażowanie w budownictwo dotyczące odnawialnych źródeł energii na innych rynkach niż tylko rynek polski. Rozważamy to, by spróbować naszych sił na terenie innych państw. Jeżeli chodzi o inne elementy dotyczące naszej działalności, no to z całą pewnością będziemy przyglądać się również, również energetyce, czy może kwestiom dotyczącym wodoru. I jeżeli tylko okaże się, że ta tematyka będzie na tyle opłacalna, z całą pewnością będziemy chcieli się również zaangażować w te elementy.
Mhm. Paweł Średniawa, prezes zarządu ONDE S A, był dzisiaj moim Państwa gościem. Panie prezesie, dziękuję serdecznie za tą rozmowę. Życzę powodzenia i pozdrawiam.
Ja również dziękuję za rozmowę, dziękuję za życzenia. Życzę Państwu również wszystkiego dobrego. Dziękuję bardzo.